Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. Gdy potem się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej jakby gołębica, a z nieba rozległ się głos. Ty jesteś moim Synem umiłowanym, Ciebie sobie upodobałem. Najdrożsi bracia i siostry, drodzy mieszkańcy Koszalina, witam was gorąco cały czas w okresie Bożego Narodzenia. To właśnie dzisiaj, tą niedzielą Chrztu Pańskiego, kończymy ten okres Bożego Narodzenia, ten liturgiczny okres, ale wiemy, że w Polsce jest taki zwyczaj, że do drugiego lutego w kościołach jeszcze zostają szopki, jeszcze jest śpiew, kolęd, ale liturgicznie to świętowanie Narodzenia Pańskiego kończy się właśnie tą niedzielą Chrztu Pańskiego. Jak sama nazwa mówi, Chrzest Pański, chciałbym dzisiaj o tym chrzcie powiedzieć. Bracia i siostry, może nawet nie tyle o chrzcie pańskim, co o chrzcie naszym. Bo jak wiecie, kiedy patrzymy w teologię, to rozumiemy, że Chrystus Pan nie potrzebował jako On Chrztu Świętego. On, przyjmując ten chrzest, uświęcił wody, żeby woda stała się także dla nas tym, co uświęca. Więc bracia i siostry, chciałbym tak bardzo mocno dzisiaj nawiązać do każdego z nas, do jego chrztu. Wiecie, yy, czy ktoś pamięta z nas Chrzest Święty? Byliśmy w większości dziećmi. Ale wiecie, mieliśmy taką okazję tutaj w Domu Bożego Miłosierdzia dwa tygodnie temu, że był dorosły chrzczony. Jakie poruszenie w sercach ludzkich, kiedy klęczyliśmy, śpiewając litanię do wszystkich świętych, modląc się za tego, jak to mówimy, wybrańca Bożego, do Chrztu Świętego się przygotowującego, który za chwilę miał być ochrzczony, to naprawdę wielu z nas płakało, było serce poruszone. Bracia i siostry, mamy siedem sakramentów i wśród nich jest taki sakrament, który nazywamy Chrztem Świętym. Brama do wszystkich sakramentów, brama nieba, bo bez Chrztu Świętego nie możemy przyjmować ani ciała Pańskiego, czy jak to mówimy, Komunii Świętej, ani sakramentu bierzmowania, ani sakramentu małżeństwa i tak dalej. To Chrzest Święty jest początkiem wszystkich sakramentów. Ale bracia i siostry, wejdźmy głębiej.
Chrzest święty to prawdziwe uczestnictwo w życiu Boga samego. To święty Piotr przychodzi nam z pomocą. Takie słowa dość trudne i teologiczne. W jednym ze swoich listów Piotr mówi tak, że prawdziwie możemy uczestniczyć w naturze Boga samego. Co to znaczy dokładnie? To znaczy, że przez Chrzest Święty, bracia i siostry, mamy, rozpoczyna się w nas to życie, które Bóg ma w sobie od zawsze. Że Chrzest Święty, możemy tak powiedzieć, że łączy nas z Ojcem, Synem i Duchem Świętym, że z nimi mamy jedno życie. Rozumiecie, bracia i siostry, co to za wielkie wydarzenie? Dlatego jak kiedy ten głos z nieba Ojca można było usłyszeć, kiedy Chrystus Pan został zanurzony w wodach Jordanu, to Ty jesteś mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Mamy takie właśnie, y, mamy różne słowa w tych Ewangeliach, takie jakby odmiany tych samych słów, niezwykle pięknych. Bracia i siostry, przez Chrzest Święty w tym jedynym umiłowanym Panu Jezusie stajemy się wszyscy umiłowanymi. Przez Chrzest Święty otwiera się dla nas brama nieba, życie wieczne, niezliczone dary, ogrom niezliczonych darów. Dary Ducha Świętego, dar wiary, nadziei i miłości, dary niepojęte. Życie w nas, Boże, rozpoczynające się od Chrztu Świętego. Bracia i siostry, jest to wielka, niepojęta tajemnica. Dlatego my, jako chrześcijanie, biegniemy jak najszybciej z małym dzieckiem, nie czekamy dalej, nie czekamy później, żeby jak najszybciej to dziecko przez chrzest, Chrzest Święty został w tym dziecku zgładzony grzech pierworodny i żeby to dziecko otrzymało w nadziei dziedzictwo życia wiecznego. Żeby w tym dziecku jak najszybciej rozpoczęło się, rozpoczęło się życie Boga samego. Rozumiecie, jakie to jest wywyższenie nas, ludzi? Wiecie, że w tym okresie Bożego Narodzenia dużo myślimy o tym właśnie, czym jest to przyjście Pana Jezusa. Czym to jest to, że Bóg stał się człowiekiem. No to zrozum to właśnie dzisiaj jeszcze bardziej, że Chrystus staje się jednym z nas, by nas wywyższyć, by nas podnieść.
Że choć bytowo pozostajesz wciąż stworzeniem, Bóg jest twórcą, nie stworzony. Ty zostajesz wciąż stworzeniem, to jednak w głębi twego serca, twej duszy masz to życie Boga w tobie. Wielka to tajemnica. Ogromna to tajemnica. Bardzo niezwykła. Pamiętam takie, takie zdarzenie, takiego, taki egzorcysta to opowiadał, kiedy właśnie miał taki przypadek. Mówię wam czasami o tych sytuacjach związanych z opętaniem czy z dręczeniem przez złego ducha, bo to już jest jedenasty rok, kiedy posługuję tak mocno tą modlitwą uwolnienia od złego ducha. I dlatego te przykłady takie są różne, bracia i siostry. Taki egzorcysta opowiadał takie zdarzenie, że pewna osoba zrobiła taką rzecz naprawdę niezwykle straszną, okrutną dla swojego życia, a mianowicie, a mianowicie weszła w taki kontakt z diabłem, rozmawiając z nim. I konsekwencje, konsekwencje były straszne do tego stopnia, że, że ona mu coś obiecała, w zamian jak on coś jej da. I rzeczywiście tak było, że, że on jej coś dał. Nie chcę teraz tak wnikać w szczegóły, bo to też jest jakąś taką, no, szacunku do człowieka, nie chcemy wszystkiego ujawniać, że osiągnęła coś dzięki niemu, bo taki był układ między diabłem a tą kobietą. Ale oczywiście, jak to wiemy dokładnie z takiej mądrości życia i także z teologii oczywiście, diabeł prędzej czy później przyjdzie po człowieka, by to życie zniszczyć. Nie tylko, żeby później duszę wziąć do siebie, ale zniszczyć życie człowieka także na tej ziemi. I tak się też stało. Ta kobieta zaczęła chorować bardzo mocno, bardzo ciężko. I ta końcówka jest bardzo niezwykła, że e, ciocia tej kobiety wzywa księdza, właśnie księdza egzorcystę, do tej kobiety już umierającej, bo jej życie się posypało całkowicie, także zdrowie, bo tak diabeł też y, robi, kiedy właśnie ktoś wchodzi w te pakty diabelskie. Ciocia wezwała księdza, ksiądz przychodzi do tej dziewczyny i ona była w stanie umierającym, kobiety, bo to była kobieta gdzieś przed czterdziestką. Była w stanie umierającym, zaczął się modlić i ona mu wyznała tą historię, że weszła w taki pakt diabelski i wiecie, on postanowił zrobić to, co jest najmocniejsze, a mianowicie poprosił ją, by ona odnowiła przyrzeczenia Chrztu Świętego. Wiecie, że jak dziecko jest małe, chrzczone, to za dziecko to normalne. Rodzice, rodzice chrzestni Wyrzekają się złego ducha i wyznają wiarę. Pamiętacie? Kapłan się pyta, czy wyrzekasz się złego ducha? Tak, wyrzekamy się, tak powtarzamy. Czy wyrzekasz się grzechu, zła wszelkiego, wszystko co do niego należy? Tak, wyrzekamy się. I później pyta się po trzykroć o wiarę. Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stwórcę nieba i ziemi? Tak wierzę. W Kościół Święty, w Ducha Świętego, w życie wieczne? Tak wierzę. I poprosił ją, by ona wyrzekła się tym wyrzeczeniem chrzcielnym złego ducha i wyznała wiarę. I tak zrobiła. Po trzykroć wyrzekła się złego ducha i po trzykroć wyznała wiarę. I kiedy to się stało, upadła w jakiejś nieprzytomności na tym łóżku. Nawet wydawało się, że już nie żyje. Po czym ocknęła się. Ten ksiądz wezwał lekarzy, pielęgniarki, zaczęli mierzyć te wszystkie parametry życia. I właśnie taka przedziwna rzecz. Ona była zdrowa. Ona wyzdrowiała. Ona się podniosła całkowicie ze swojego życia. Przez przyrzeczenie Chrztu Świętego, odnowienie tego przymierza tak bardzo istotnego naszego życia. Bracia i siostry, wielu tak dzisiaj gada, krytykując Kościół. A, bo Kościół to, Kościół tamto. Ja tylko chcę przypomnieć, że przez Chrzest Święty my wszyscy jesteśmy Kościołem. Że ty przez Chrzest Święty jesteś Kościołem, że ja jestem przez Chrzest Święty Kościołem i Kościół to my. I przez twoje czyny złe Kościół brudzisz. A przez czyny piękne i dobre i święte Kościół także podnosisz. Pamiętacie? Kościół święty obecnością Boga, ale grzesznych ludzi. I te brudy widać. A dzisiaj wiele tych brudów widać. Bracia i siostry, chciałbym, żebyście dzisiaj ucieszyli się tajemnicą Chrztu Świętego. Żebyście w sobie odnowili to przymierze z Panem. Ono jest realne i prawdziwe. To nie jakiś obrzęd, który nie ma konsekwencji. Ma konsekwencje. W teologii powiemy, znamię, niewidzialne znamię, niezatarte na zawsze. Że na duszy jest takie znamię, że do Boga należysz przez Chrzest Święty. Odnów to sobie. Świadomość też ma takie znaczenie. Jak to zrobić? Jak to odnowić? A może właśnie dzisiaj, tak jak ta kobieta, która się uwikłała kiedyś w te działania ze złym duchem, tak dzisiaj może ty wyrzeknij się zła wszelkiego i wyznaj wiarę.
Wyrzeknij się diabła, szatana, grzechu. Ktoś powie, oj, co to on o diable gada? Oczywiście, że gada, bo zły duch jest. I robi wszystko, żebyś do nieba nie dostał się. Żebyś zaprzeczył tej przynależności do Boga. Żebyś żył przeciwnie Jemu. Więc wyrzeknij się diabła, jego pokus, jego zakus, jego działania. Wyrzeknij się kradzieży. Wyrzeknij się jakichś takich właśnie manipulacji życia. Wyrzeknij się grzechu wszelkiego. I wyznaj wiarę. Wyznaj wiarę w Boga, który stworzył twą duszę. Boga, który przez Chrystusa uczynił cię umiłowanym. Boga, który przygotował ci niebo. Boga, który karmi cię ciałem i krwią swoją, Syna Bożego. Bracia i siostry, radość Bożego Narodzenia to także radość z tego, że jestem ochrzczony. Nie odmawiajcie małym dzieciom Chrztu Świętego. Nie mówcie, niech czekają, niech wybierają sami, bo ojciec i matka ma prawo wychowywać dzieci według tego, co w ich sercach. Nie odmawiajcie dziecku tego wewnętrznego życia Bożego z Bogiem. To dziecko będzie wspanialsze, lepsze, będzie bardziej światłem, kiedy to życie dziecka Bożego rozpocznie się już u takiego niemowlęcia. Można by wiele mówić. Uciesz się, dziecko Boże, bo jesteś dzieckiem Bożym przez Chrzest Święty. Uciesz się, że do Pana należysz, że nie do diabła należysz. Uciesz się, że w Tobie jest życie Boga przez wiarę, nadzieję i miłość. Dzieci Boże, dzieci Boże, niech radość będzie dzisiaj w waszych sercach.